Ile jest wart ksiaze Harry? Wyciekly o wielkosci jego majatku. W kontekście koronacji Karola III duzo mówi sie o kosztach zwiazanych z ta uroczystoscia. Choc nowy monarcha celuje w mniejszy przepych od swojej matki, to zblizajace się wielkimi krokami wydarzenie i tak ma kosztowac wiecej niz koronacja Elzbiety II. Nie tylko z powodu olbrzymiej liczby zaproszonych gosci, tych i tak bedzie mniej niz kilkadziesiat lat temu, ale przede wszystkim ze względu na wydatki zwiazane z bezpieczeństwem. W opactwie Westminster pojawi się ksiaze Harry, ale bez Meghan Markle i dzieci, to wiemy już oficjalnie. Nie ma natomiast pewnosci, jaka dokładnie formę przyjmie jego wizyta. Od 2020 roku nie jest już pracującym royalsem. A więc nie może uczestniczyć w uroczystych obchodach w ramach jakiejkolwiek oficjalnej funkcji, i to pomimo faktu, że jest przecież 5 w kolejce do tronu. W okresie tuż przed rezygnacja z reprezentowania rodziny królewskiej ksiaze Harry mógł liczyć na pokaźne kieszonkowe. Jak podawało swego czasu BBC, za okres 2018-2019 syn Karola III otrzymał z ramienia księstwa Kornwalii około 6,9 milionów dolarów. Pieniądze szły na opłacenie działań Harry'ego w ramach korony, związanym z tych podróży, kupowania garderoby, ochronę i prywatne wydatki. Większość pieniędzy Harry'ego pochodziła właśnie z tego funduszu, którym obecnie zarządza książę William. Pozostałe 5% pochodzi z kolei z kieszeni podatników, którzy loza na specjalny grant, z którego pieniądze pobierają pracujący royalsi. W kwietniu 2023 roku BBC zaznaczało, że wynosi on nieco ponad 114 milionów dolarów. Rzecz w tym, że Harry i Meghan nie zaliczają się już do tego grona. Gdy opuszczali szeregi pracujących royalsów, podkreślali zresztą w oświadczeniu. Zalicza na finansowe uniezależnienie się, przy dalszym wspieraniu jej wysokości królowej. W 2021 roku Harry poskarżył się mediom, że jego ojciec miał odciąć go od wspomnianych pieniędzy. Stało się tak pomimo konieczności dalszego opłacania ochrony przez Sussexów. Harry'emu i Meghan szybko w oczy zajrzało bankructwo. Na ratunek szybko pospieszyli jednak Netflix, Spotify i wydawnictwa książkowe, którym zależało na dzielach opisujących kulisy życia monarchii i własnych doświadczeń pary. Według wcześniejszych informacji zaliczka za parę miała wynieść rekordowe 20 milionów dolarów, a umowa obejmuje dalsze miliony za kolejne książki. Jeszcze więcej, bo aż 100 milionów, otrzymali od Netflixa. Oprócz tego Harry otrzymał też 13 8 milionów dolarów spadku po księżnej Dianie, a jako pilot sił powietrznych zarobił między 50 i 53 tysiące dolarów, o czym w 2014 roku informował Forbes. Harry i Meghan podobno otrzymują też pieniądze z funduszu założonego przez królową Elżbietę II dla jej prawnuków, podobno jego laczna wartość wynosi 23 miliony dolarów. W 2022 roku The Guardian donosił, że Harry i William mają się podzielić po 10 milionów. Ale nie wiadomo, czy opuszczenie szeregów Royalsów przez młodszego z braci cokolwiek w tej sprawie zmieniło. Nawet przy ekstrawaganckim stylu życia Harry'emu i jego małżonce nie grozi raczej bieda.